Cześć! Cześć, jestem Tofik i wszystkich gryzę.
Po raz pierwszy pojawiłam się w telewizji. Jaki to był serial? Na dobre i na złe. Tu was zaskoczę. Miałam wtedy 3 latka może? Jak grałam małą Haneczkę. Ogólnie była taka postać, z której tata był pacjentem i pamiętam, było coś takiego, że w odwiedziny przychodziłam ja i moja mama. Nie pamiętam, jak wzięłam na plan swojego pieska z domu, z którym nigdy nie mogłam się rozstać. No i rzucaliśmy sobie nim podczas scen i w ogóle. <laughs> To był jakiś jeszcze chyba w ogóle pierwszy odcinek, no może nie pierwszy, ale tamte bardzo, bardzo, bardzo wcześniejsze. Nie no, jak ten czas szybko leci. Czy mam rodzeństwo? Niestety nie mam. Mam tylko mojego kotka. Co lubię jeść? Uwielbiam sushi. Nie, ja po prostu uwielbiam sushi. Sushi jest moim po prostu... Już chyba tak z 13 lat. Jak byłam taką małą dziewczynką, to chodziłam na zajęcia. Jak mi się pracowało ze Staśkiem. <laughs> Cały czas chcę mówić Jasiek, bo to podobne imiona, ale ze Staśkiem. Ze Staszkiem, Stanisławem. To pracowało mi się bardzo dobrze, bo dogadaliśmy się, więc no, bardzo miło wspominam znajomość z serialowym Jasiem, czyli z prawdziwym Stasiem. Jak w przyszłości chcę nazwać swoje dzieci? Gdzie się urodziłam? Gdzie to jest Warszawa? <laughs> Czekaj. No tylko... Tu. No tu, no. Nie no, żartuję sobie, tak, wiem, że to jest Warszawa. Tu. Tu dobrze pokazałam, w Warszawie, w Polsce, koniec, kropka. Przygoda z serialem zaczęło się tak, że poszłam po prostu na casting, powiedziałam tekst, który wcześniej tam dostałam. No i jestem. Czy ja lubię swoją rolę? Oczywiście, że tak. Bardzo dobrze się w niej czuję. Więc no, może trochę tam dogryzam swojej mamie. Przymknijmy na to oko. Hmm? Czy nie?
Jak się czułam pierwszego dnia, kiedy przyszłam? No, na początku to każdy przecież musi poznać co i jak. No, zawsze jest jakiś stres. No, każde doświadczenie jest miłe i też miło wspominam. Czy wolałabym mieć rodzeństwo, czy być jedynaczką? Zawsze chciałam mieć starszego brata. Ale no cóż, to fizycznie niemożliwe. Dostałam od Was też trochę pytań a propos na dobre i na złe. Na niektóre nie mogę odpowiedzieć, ponieważ sami się tego dowiecie, oglądając dalej na dobre i na złe.
I wanna see some action. I need satisfaction. Meet me by the locker room. I'll be waiting there after school.
Oglądaj nas w każdą środę o 20:40 na TVP2.
We'll hold hands and watch TV. I like you and I hope you dig me.